Prawdopodobnie stoimy przed wielkim odkryciem w historii Śląska, przed odkryciem obecności kobiet. I aby o tym opowiedzieć w miarę krótko, ale też zachęcić do tego, aby temat poznać i jakoś się z nim zaprzyjaźnić, zaprzyjaźnić się z herstorią, czyli historią widzianą z perspektywy kobiet, historią, która opowiada nieco inaczej nasze wspólne dzieje, bo opowiada o sytuacjach mniej znanych, do tej pory w ogóle nieopisywanych. Trzeba chyba nadać temu jakieś ramy. I pomyślałam, że ciekawymi ramami dla opowieści o śląskich kobietach będą dwa zdania. Czyli tę historię chciałabym zawrzeć pomiędzy zdaniem, że wolność rodzi się na kolanach kobiet, a drugie zdanie to naród, który nie przeżył swojej historii, będzie ją musiał przeżyć powtórnie. I teraz spróbujmy zmieścić się w czasie i opowiedzieć o historii powstawania Wielkiego Ruchu Kobiecego, o historii kobiet, które stały się nie tylko nieobecnymi bohaterkami e, dziejów Śląska, ale także wciąż żywymi pamiątkami e, rodzinnych historii, wciąż żywymi przykładami i wzorcami pewnej postawy. Do dzisiaj zastanawia fakt, że powiedzenie Matka Polka jest na Śląsku postrzegane w bardzo różny sposób. Matka Polka to z jednej strony ta obca kobieta przychodząca z zewnątrz, ta Polka, nie Ślązaczka, a z drugiej strony to jednak działaczka szeregów towarzystw kobiet, związków kobiecych. To osoba, która darzona była powszechnym szacunkiem, to często kobieta w purpurce, czyli w śląskim stroju. Gdzie jest środek tej postaci? Gdzie ją możemy precyzyjniej narysować? Skąd ona się bierze, ta nieobecna i obecna kobieta w historii Śląska? Myślę, że tutaj możemy się posłużyć porównaniem do historii uniwersalnej, która w ogóle rzadko opowiada o historii kobiet. I w tym sensie śląska historia nie różni się zbyt wiele od opowieści, które serwują nam szkolne podręczniki czy edukacja regionalna. Nie znajdujemy kobiet ani w historii Polski, ani w historii Europy, ani w historii świata zbyt wielu. Dopiero od niedawna skupienie na perspektywie kobiecej, z perspektywie kobiet, które wniosły wielki wkład do naszych wspólnych dziejów, powoduje, że zaczynamy nieco inaczej patrzeć na tę brakującą połowę dziejów.
Ślązaczki czy mieszkanki Śląska, bo chyba tak szerzej trzeba powiedzieć, mieszczą się w tym zbiorze. Zbiorze obecnych i nieobecnych, zapomnianych i pamiętanych nieco inaczej. Żeby stały się elementem edukacji regionalnej, żeby stały się ważnym elementem upamiętnienia, który wpisany jest na trwałe do historii Górnego Śląska, musimy o to zadbać. Musimy o to zadbać najpierw w ten sposób, że poszukać, jak do nich dotrzeć, jak dotrzeć do informacji o tych kobietach. Niewątpliwie robimy to trochę za późno, ale z tym problemem musimy się jakoś pogodzić. Bo gdy przyjrzymy się bohaterkom w purpurkach, kobietom należącym do towarzystw Polek, do towarzystw młodych Polek, a wcześniej do czytelni ludowych, do chórów, czy też do Towarzystwa Gimnastycznego Sokół, to tam odnajdziemy kobiety, które dziś już nawet we własnych rodzinach nie są pamiętane, nie zachowało się po nich zbyt wiele pamiątek, a i niejednokrotnie same rodziny nie wiedziały o tym, że kobiety tak mocno były zaangażowane w działalność publiczną. Takie proste pytanie, u progu dokąd idziesz? Niejedna z tych kobiet odpowiadała, że do księdza, bo to często na plebanii odbywały się zebrania, to często w ukryciu, to często w kontekście zupełnie innego działania, na przykład związanego z rytuałami roku kościelnego czy roku liturgicznego. Kobiety spotykały się w parafiach i tam wspólnie haftowały, uczyły się śpiewać, przygotowywały jasełka. Natomiast w momencie, kiedy włącza się do tego działalność na przykład propolska, czy działalność samoedukacyjna, czy działalność sąsiedzka, czy działalność już związkowa związana z propolską propagandą, czy też z wzajemnym wspomaganiem się kobiet, które uczestniczyły w tym wielkim kobiecym ruchu, zaczynamy mówić o pewnej nowej postawie wśród kobiet. Podsumowując, można powiedzieć, że poszukiwanie kobiet w historii Górnego Śląska i próba opisu takiej mapy, stworzenia takiej mapy, na której moglibyśmy te kobiety narysować, jako przykłady różnych ról i różnych postaw, no naprawdę jest bardzo, bardzo trudna. To, co zarysowałam przed chwilą, to pewna grupa górnoślązaczek, to pewna grupa napływowych Polek z Wielkopolski, z Małopolski, z innych obszarów jeszcze wcześniej Polski pod zaborami, które przybywają tutaj i łączą się w tej działalności pod różnymi szyldami. Niejednokrotnie ukrywają się pod działalnością związaną ze wspomaganiem Kościoła katolickiego. Niejednokrotnie usiłują budować ten swój ruch wyłącznie w oparciu o edukację związaną z propagowaniem języka polskiego, historii Polski, e, nauką e, rytuału i obyczaju związanego e, z polskością. W tym momencie dosyć ważne jest, aby rozstać się ze stereotypami. E, Samo uczestniczenie kobiet górnośląskich w działaniu społecznym, w działaniu politycznym, w działaniach edukacyjnych jest niewątpliwie emancypacyjnym krokiem kobiet, które wykonują one czasami nieświadomie, czasami bardziej świadomie, ale celem samym w sobie nie jest emancypacja, co właśnie służenie jakiejś idei. Niewykluczone, że niektóre z emancypantek, które przybywały tutaj na Górny Śląsk, a wcześniej miały okazję pracować w związkach kobiet na terenie Królestwa czy na terenie Wielkopolski, jak choćby Janina Omańkowska czy Ludwika Radziejewska, czy wiele kobiet, które przebyły na Śląsk jeszcze przed tysiąc dziewięćsetnym rokiem, jak Teodora Dębkowa. To były kobiety, które niosły ze sobą pewną praktykę i pewne doświadczenie, którym dzieliły się z Górnoślązaczkami. Ta praktyka działania to była na przykład własna prasa, inny sposób komunikowania się między kobietami, rodzaj sieciowania i wspomagania się w społecznej pracy. Bardzo ważne jest, aby zauważyć, że Ta, to siostrzeństwo kobiet, ta ich relacja była nieco inna niż tradycyjne męskie związki. Polegała nie tylko na tym, że kobiety wzajemnie wspomagały się w życiu publicznym, ale także pomagały sobie w swoich działaniach typowo rodzinnych, tych związanych z dziećmi, tych związanych z starszymi rodzicami oraz tych związanych na przykład z próbą zdobycia wykształcenia, a potem zawodu. Znamienne jest, że kobiety zanim dochodziły do pełnej świadomości działania patriotycznego, politycznego, te najważniejsze cele widziały w pomaganiu innym ludziom. I tutaj ten górnośląski ruch kobiecy na pewno jest podobny do tego, jak działały kobiety w innych częściach Polski, do tego, jak działały kobiety wtedy na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku w całej Europie. I przechodząc do opowieści o kobietach w kontekście powstań śląskich, w kontekście akcji plebiscytowej, w kontekście wspomagania pracy, którą wykonuje na przestrzeni lat tak zmienną przecież Wojciech Korfanty, widzimy kobiety, które zaangażowane są w działania lokalne, widzimy kobiety, które zaangażowane są w rok liturgiczny, który jest sprzęgnięty mocno z symboliką patriotyczną, propolską. Widzimy też kobiety napływowe, które przewożą ze sobą edukację. Wracając do kobiet w purpurkach, o których mówiłam na początku, o kobietach, które nagle mieszają się z mieszczkami, mieszają się z pierwszymi urzędniczkami, z pierwszymi kobietami, które pełnią różne funkcje, czy to w komitetach plebiscytowych, czy to w zapleczu działań militarnych, jako powstanki, jako kobiety sani- lekarki, sanitariuszki, tłumaczki, jako te, które zdobywają um, wiedzę o, o, o froncie i stają się kurierkami, stają się kurierkami w obydwie strony, jako te, które magazynują broń, przechowują e, żywność, które stają się takimi organizatorkami zaplecza pól bitewnych, to widzimy, że te wszystkie nowe funkcje nie tylko stwarzają nową rolę kobiety i jej nowe, wywołują u niej samej nowe decyzje, ale tworzą coś w rodzaju takiego powolnego rozwoju uczestnictwa kobiet, świadomego uczestnictwa kobiet w życiu społecznym. I teraz, jeżeli zobaczymy takie inne trochę kobiety, takie trochę inne górnoślązaczki, takie kobiety, które zaczerpnęły wiedzę już z różnych stron świata, ale też pogłębiły ją aktywistycznie, udzielając się, działając w sferze publicznej, to możemy powiedzieć, że to zaplecze w związkach towarzystw kobiet, które miał Wojciech Korfanty, było fantastyczną, świetnie zorganizowaną grupą poparcia. Wojciech Korfanty bardzo wiele zawdzięcza kobietom, ale współczesne górnoślązaczki zupełnie nic o tym nie wiedzą.